Jak ruszyli! Książę Stambułu!
Gen recesywny ja mam.
Jest jedna z A gdzie wy macie trening?
Pa, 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 pa.
Siemano. Troszkę lepsza podróż dla ciebie, co tym razem?
No nie, no teraz pięknie. Już sobie wczoraj przyjechałem, obejrzałem polskie derby.
Tak, polski klasyk, już tutaj w Warszawie,
Polski klasyk, tak? Tak, na stadionie, fajna atmosfera. Z dziesięć treningów tak miałem gdzieś tam ze Śląskiem, fajnie. Fajnie trenują, fajną atmosferkę mają, super mnie przyjęli.
Czyli nie ma przypadku, że lider ekstraklasy, tak?
Eee, nie ma, no, nie ma, nie ma.
Widać W treningu.
Nawet, nawet w dziewięciu dają radę, to widzisz.
No tak.
How are you?
Dobrze, dobrze. Kiedy graliście? W sobotę?
Tak, o dziewiątej.
To najwyrównawczy idealnie, nie?
Ale asystka też, tak, teraz z Witeze?
Z głowy?
No z głowy, jak inaczej.
Cały
Jak, jakby można grać tylko głową, to był najlepszy.
Siemanko.
Wszystko dobrze?
Cześć, cześć, w porządku u ciebie?
Bo miałem problem z kolanem, ale to było bardziej takie przeciążeniowe, bo faktycznie zagraliśmy mnóstwo tych meczy i przeciążeniowy jakiś tam problem, no ale to szybko minęło i cześć.
mhm. mhm.
Cześć. I, i no już jest okej.
Czołem.
Siemaneczko.
Siemaneczko.
Czołem. Książę Stambułu, kurde ty. Siemano.
Cześć.
Jak tam widzę, że forma dopisuje, tak?
Cztery z rzędu wygraliśmy, także jest okej.
no to Jest spokojnie.
Jest okay.
Polski mecz w ogóle był, tak? Bo widziałem, że tam Giki w bramce.
Giki był w bramce, tak. Mieliśmy okazję pogadać przed meczem. Bardzo, bardzo wesoły chłopak.
Ale jak to się mówi, w trakcie meczu sentymentów nie było, tak?
No nie, nie, nie. No, nie ukrywam, spodziewaliśmy się ciężkiego spotkania, ale no dobrze się ułożył mecz. Szybkie dwie bramki, już kontrolowaliśmy w pełni później.
No ja tam sobie w ogóle skrócik tego meczu wczoraj oglądałem, to tam mogło być więcej, nie? W pierwszej połowie nawet jeszcze.
Mogło być, mogło być dobre. No, myślę, że jakby się skończyło z pięć zero, sześć zero, to też nikt by nie mógł być zdziwiony, patrząc na ilość sytuacji, ale no cztery zero też nie jest, nie jest złym wynikiem. No Ankara to też nie jest zły zespół, to jest dobry zespół. E, przez większość sezonu byli przed nami, także to ważne zwycięstwo dla nas.
Co dobrego?
Nic, trochę podróży.
No, trochę dobrego chyba jest.
Jest, jest, trochę się... Trochę lepszy humor niż przed ostatnim zgrupowaniem. Fajnie.
Właśnie się zastanawiałem, czy będziesz, wiesz, z Trzymim gadał o tym, co się wydarzyło ostatnio.
A, oni to mają dziewięć punktów, także dla nich to jest spokój cały czas, a dla nas...
Duża rzecz, nie?
Tak, znaczy też ważne punkty, bo przez to, co się tam stało u nas z, z Duńczykami wcześniej, musieliśmy gdzieś tam wrócić do gry.
mhm. mhm. Mhm.
No i się udało, się udało.
Ale brameczka też, powiem ci, zacna.
No, siadło, siadło.
Tak jak siedzi tutaj często na strzelbie na końcówce treningów, nie?
Naszła. Tak jest, Tak jest.
To...
W końcu zawsze sobie myślałem, żeby, że brakuje mi takiej ładniejszej bramki, więc
jest w C V wpisana teraz.
Dokładnie, dokładnie.
Wczoraj za to tam widziałem, że cieszynka taka <laughs> nawiązująca do kogoś.
tak, trzeba Było już coś wymyślić, nie?
За Пьотровски удар три на нула.
Погрома за Етър става много сериозен. Якоб Пиотровски вкарва своя девети гол от началото на сезона.
Tak, tak, do Juda, ale tak po prostu.
Tak wyszło? To jakaś twoja, nie wiem, jeśli chodzi o pozycję, inspiracja troszkę, czy?
Tak jest. Tak, no bardzo, bardzo na pewno.
Tak?
Jest co podpatrywać i też to, jak się porusza gdzieś tam i też właśnie dużo bramek strzela i też jest w tej grze ofensywnej i defensywnej gdzieś tam. No można dużo podpatrzeć na pewno.
Cześć Paweł. Cześć. Cześć Popularny show.
Ty za tym leciałeś?
Z przesiadką.
Co ty mówisz? Nie widziałem cię.
Co, jednym samolotem lecieliście?
No i tak, witam was serdecznie. To jest akurat drugie zgrupowanie, tak jak zaczęliśmy. Sami zrobiliśmy kłopot. Trzeba zrobić wszystko po prostu, żeby szansę dla siebie zostawić jeszcze wygrywając to spotkanie i tym bardziej musimy być jako zespół dobrze zorganizowani i zwarci. Później jest mecz z Łotwą. Życie piłkarza nigdy nie jest usłane różami i zwracać na to uwagę, że ciągle są upadki i wzloty i będziecie ciągle to przeżywali. Trzeba zrobić wszystko, żeby najpierw awansować jeszcze ta, w taki sposób, a później jak nie, to trzeba próbować przez baraże, ale to jak wygram z Czechami, czasami łut szczęścia pomoże w tym, żeby awansować.
I ta sama noga idzie do boku i pobujać jedną w drugą.
Nie, krążenie. Ty? Krążenie.
Komin na szyję?
Gdzie?
Ortalion?
Nie.
Dobra. Rękawiczki masz, bokiem.
Klapki mi daj.
No problem, my friend.
Okej, very good.
Nie widzę.
Ziomuś, widzisz, co jest do mnie, to ja biorę, nie?
Uratuję cię.
Ja ciebie też.
Ja ciebie. Oj. Ole! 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 Ole!
Dość pretensjonalnie powiedział.
Jak ruszyli! Taki towarowy z...
Z motorem. Towarowy.
Towarowy. Towarowy. Towarowy z motorem. Już bardzo szeroko!
trzydzieści.
Bramkarz może. Grał barkiem, więc nie mogę.
trzydzieści dwa.
Dyry Ewy. Nie, dyry E.
Dyry Ewy.
A ten?
Ja dyry.
Dyry tylko nie, nie, nie. Dyry E.
Dyry E. Brawo.
Drewno.
Także panowie, tak jak mówiłem, dobra? Zrobimy ten trening taki <clears throat> rozgrzewkę biegowo-gimnastyczną, później y, taktyki, trzy takie ustawienia, jedna grupa później zostanie, druga grupa y, później na odnowę i to, to wszystko. Dobra? Dawajcie, tam przechodzimy, dawaj, Mateusz, bierz.
Dobra, panowie, krótkie.
Ostatnich dwóch to nie będzie miało pary w środku.
A ja byłem pierwszy! osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy.
Oj! dwadzieścia pięć musi być, nie ma, dawaj.
Raz, dwa, trzy.
Dziura, dziura!
Mamy to? A jak?
siedemnaście.
Wiedziałem, jak pójdziesz, a ty zgój.
O kurwa! To było to zwycięstwo! Raz!
A, nie pierwszej!
Teraz! Teraz!
Tak jest, Łęgi! Po ziemi najlepiej.
Tak jest! Pa, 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 pa! Buła! Tam byś stał, byś nie obronił tego!
Łęgi, bo słyszałem, że dostałeś telefon na rozjeździe między Warszawą a Łodzią, tak? Zgadza się?
Tak, tak. Byłem już e, spakowany. E, już z myślą, no tak jak mówisz, do, do Łodzi, żeby jechać tam na młodzieżówkę dwadzieścia jeden.
Mhm.
Ale trener zadzwonił i jednak zmiana kierunku.
No to chyba takie telefony to fajnie dostawać, co?
No oczywiście, oczywiście, że tak, zawsze, zawsze z wielką przyjemnością.
Jak ty się w ogóle, słuchaj, czujesz? Bo jesteś pierwszy raz od czerwca i tak naprawdę sporo się zmieniło, co? Jeśli chodzi o twoje, o twoje życie i o twoją karierę przez ten czas.
No tak, yy, gdzieś ten transfer do Włoch yy, i, i zmiana, zmiana ligi, zmiana życia, yy, ale na plus, ja jestem zadowolony, bardzo się cieszę.
mhm. mhm.
Yy, występuję regularnie, więc to jest też najważniejsze. Cieszę się z tego.
No i nawet tak, tak spojrzeć sobie, z kim grałeś przez ten czas, nie? To debiutowałeś bodajże z Romą, potem Inter, Napoli, to też troszkę takiej innej piłki można liznąć, nie? Albo, albo dosłownie dotknąć.
No tak, dokładnie. E, od razu te największe zespoły, jeszcze no debiut taki wymarzony, bo, e, więc e, no mega fajnie, nie? Tak bardzo się z tego cieszę. Na razie oby tak dalej cały czas i będzie dobrze.
Największy niedosyt to pewnie na tym Interze, co? Że ta bramka, co już tam była, już, już prawie, prawie, ale...
Tak, bo, bo to na remis na jeden jeden e, zupełnie mógł inaczej mecz wyglądać.
no. No.
Później już straciliśmy drugą, trzecią i było po meczu, ale no uczucie mega fajne, bo u nas prawie cały stadion był i atmosfera mega dobra była, więc, więc to szkoda, ale jeszcze wpadały.
no. no. no, będą kolejne Okazje, będą kolejne okazje na pewno.
no, Dokładnie.
Może za dużo wigoru dałeś. Za dużo wigoru.
Radek, zobacz, jak to tam wygląda i
tło
Jakkolwiek źle to wygląda, jak ty to robisz, tak zdjęcia wychodzą dobre, nie?
Nie no, ogólnie Bochen trzeba powiedzieć, że jest mega przystojnym gościem, wiesz.
Nie da się ukryć.
Wysoki blondyn, wiesz.
Podrasowany jeszcze tym make-upem.
Mega dobrze, nie?
Ciężka praca.
To jest dominacja genetyczna u kolegi, a, a ja co?
Tutaj geny recesywne bardziej, tak?
<laughs> No, gen recesywny ja mam.
O, to jest dobra fota.
No tak, bo to wszystko... Realistyczne rzeczy są najlepsze, a nie?
Dokładnie. Niepozowane.
No. I takie na telebimie powinno być. I od razu P R tak.
Zrobiona robota?
Zawsze mówi, Zawsze mówili, jak nie grasz, to chociaż wyglądaj.
Prawda? Troszkę się pozmieniało, ale też sporo chyba takich chłopaków, z którymi grałeś, nie? W młodzieżówkach.
No, więcej teraz chłopaków, z którymi grałem niż wcześniej.
I w pierwszej też. Tak? No tak, no bo
Dużo chłopaków z młodzieżówki, dużo chłopaków, z którymi już byłem wcześniej na kadrze, więc praktycznie wszystkich, z wszystkimi grałem.
Bo Bedi też jest dziewięć sześć rocznik,
Tak, my graliśmy w sumie całe życie, w sumie ze sobą graliśmy, nie?
okay.
Od tam U piętnaście
mhm.
do U dwadzieścia jeden, no i teraz w pierwszej reprezentacji jesteśmy. Ja, Bedi i Wietes. Zawsze, Zawsze w trójkę jeździliśmy.
No tak.
Wietes jest młodszy rok, ale...
No tak, no to można super trio otworzyć, tak?
Zobaczymy, no.
O, dobra. Super.
Karol, ja cię też muszę powiedzieć na zgrupowaniu.
Witam wszystkich, Witam bardzo serdecznie.
Siemanko. Jak się czujesz w ogóle, powiedz mi tutaj, bo to tak wszystko się szybko zaczęło dziać, co? Od wczoraj.
Nie no, no naprawdę, no tak naprawdę informację dostałem wczoraj, wczoraj po meczu o dwudziestej drugiej, także poprawiło mi to humor, bo mecz przegrany, a, a tu nagle, nagle telefon, że jest powołanie, no spełnienie marzeń i, i naprawdę...
mhm. no tak. Na takie telefony się czeka, co?
No emocji nie do opisania, naprawdę Wielka radość, że, że tu jestem.
Pewnie. Bo ty grałeś ostatni raz, powiedz mi, w U dwadzieścia, prawda? I to była końcówka chyba, to był marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego, dobrze mówię?
Coś takiego, tak.
Ten sezon, ta, no.
U dwadzieścia, bo później jakby już e, byłem za stary na U dwadzieścia jeden nawet.
No tak, no tak, no tak. no
Tak, tak nam e, przeminął rocznik ten dwa tysiące jeden.
Mhm. Jak ty byś się w ogóle, powiedz mi, opisał jako, jako piłkarza? Bo tak bardziej, bardziej box to box, czy to jest bardziej ofensywne, ofensywne cechy?
Nie, myślę, że typowo box to box, takie jakby pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
mhm. Mhm.
Lubię, lubię biegać, lubię być w wielu miejscach, takim mobilnym jestem zawodnikiem, także, także box to box myślę, że to jest taka idealnie, idealne opisanie mnie.
mhm. Bo tak to tak się troszkę głośniej zrobiło to w Polsce w sumie jak grałeś się z Rakowem, nie? To tak, tak wielu osobom się przypomniałeś, nie? Bo jak grałeś w Polsce troszkę mniej, a bardziej właśnie teraz jak, jak graliście tę eliminację z Rakowem, nie?
No myślę, że, że ten mecz mi, jakby ten dwumecz cały mi dużo dał jako, jako gdzieś tam postrzeganie mojej osoby, no i tak sobie myślałem, że widocznie musiało tak być, że musieliśmy trafić na ten Raków.
mhm. No właśnie, żeby w Polsce się pokazać, tak, u siebie.
tak Tak, tak, tak.
Ale w sumie teraz co, ta Liga Europy też fajny poligon, nie? Bo tam macie fajną, fajną grupę i takie rzeczywiście fajne wyjazdy, fajni, fajni rywale.
No takie jakby zderzenie z dużą, z dużą piłką, bo Bo ostatnio graliśmy na Betisie, no tam prawie pięćdziesiąt tysięcy, także to takie, takie fajne gdzieś tam zetknięcie z takim dużym futbolem i, i wcale też nie radzimy sobie źle, okej, przegraliśmy ostatnio no, cztery jeden, ale załóżmy ten mecz u siebie, jak graliśmy z Betisem, no to mogliśmy w stanie, byliśmy w stanie nawet go wygrać, a, a z Rangersami nawet wygraliśmy, także tak, jeden, e, dwa jeden, dwa jeden, dwa jeden, no także, e, także fajnie, no będziemy walczyć do ostatniej, do ostatniej kolejki, no jak nie o Ligę Europy, o pierwsze dwa, no to o trzecie miejsce, które daje Ligę Konferencji, nie?
mhm. No. Doświadczenie też, nie? Mhm. No. dwa jeden, nie? Z Rangersami? Tak. No tak. No pewnie.
No, no.
Dobra, fajnie. Wrócisz teraz, wiesz, z doświadczeniem z reprezentacji, to wiesz, to troszkę inaczej, tak?
No. Nie ma lepszego doświadczenia chyba, nie?
No pewnie.
Wiedziałem, że mi da, nie? Bo powiedziałem, nie? Wiedziałem.
Brawo! Idealna noga.
To jest jakaś konfrontacja? Czy to... Czy to jest jakaś konfrontacja? No to dobra, dobra.
Ja, ja lubię.
Patrzymy się w oczy i...
Ale się umówili na ciebie, widzę, wiesz?
No i wszystkie piłki na mnie grają.
Ręka teraz, ręka, ręka,
O, dwóch mam w karnym.
Zobacz tego, co robi! Wariat ze Stambułu. Jak ktoś by zabrał obrońcę na pierwszy, to tylko pytasz się.
Brawo!
Ojej! Czwarty, czwarta poprzeczka. Ale szło.
Brawo!
Brawo,
Wietek.
Tak jest! I teraz biegnij!
Od razu wygrali zakład! Dobra!
Aj! Tak jest! Tak jest! pięć cztery! Brawo, Wietes!
Nie no, nie kurde. Jeden punkt, jeden punkt.
Trochę tam widać kosztowała ta walka <laughs> w polu bramkowym ciebie, Wietesa, tak?
Mam trawę w zębach, ale jest okej.
Gryzłeś trawę na treningu?
Tak. Nie no, takie ten, wymagała tego sytuacja, wiesz?
Dobrze.
Kosa Kosa Będzie wkurzony lekko.
Pazernie, pazernie na każdą piłkę. Kosa będzie, myślę, bardzo szczęśliwy.
Wietes Normalnie...
Nie no, był pojedynek.
Siema. Sliszu jak w domu, co?
Codziennie tu bywam, więc...
Ty jak przychodziłeś do Legii, to jeszcze nie było tego ośrodka, nie? Robionego?
Nie, jakoś pół roku po, po moim przyjściu.
Bo ty trafiłeś zima dwa dwadzieścia, tak? I wtedy jeszcze trenowaliście tam na, na Łazienkowskiej, tak?
Tak, a później gdzieś w lipcu chyba się tutaj przenieśliśmy.
Mhm, tak, lipca, lipiec była inauguracja, na pewno pamiętam, czyli od razu weszliście z treningami, tak?
Tak, tak, od razu tutaj.
Jędzula, Ty to się zawsze znajdziesz, co?
No? No, muszę reprezentować nasze... Patrz, ja sobie tutaj czasem...
Jezu, ja tu skautuję, nie?
Wiesz, obserwuję młodzież. Ale tutaj zobaczcie, no i obserwuję, wiesz, później do zielka na górę, ten nie trenuje, ten to, nie? Nie no, scouting, wiesz.
Wczoraj cię wspominaliśmy, kurwa.
Bracia, nie, chyba nie będę zaproszony.
Jak się w Warszawie odnajdujesz?
Stary kocie.
No, za, za to potrenuję z nami. Jak to było?
Wy macie A gdzie wy macie trening?
Jest, jest jedna z
Przyniósł ci koszulkę, żebyś się przebrał.
No zaraz się zrobię tu, później tam.
Dwa, dwa treningi.
Dwa treningi mam dzisiaj, no. Gdzie to tam jest?
Co to jest? Jedna.
Świderek! Bochen, Dębica zawsze razem. Nie, masz godnie reprezentować e, Dębicę, bracie, nie?
Jak tam?
Dobrze.
Cześć, Artur!
Bracia, dobrze, pamiętasz mi, jak graliśmy wtedy, to ty na prawej, ja na prawej, teraz chyba to efekty przychodzą teraz. Tak.
Siemanko. Cześć.
Stare czasy z Krakowa.
Tak jest.
Czekaj, z Wojtkiem się przywitam.
Jak tam? Żyjesz?
To dopisuję już Wszystko dobrze, wszystko dobrze.
Zdrowie dobre? Nie no, przestań.
Próbujmy jeszcze osiemnaście razy i wiesz.
Ty, a tak umiesz? Ty stary, a to widziałeś, umiesz tak?
Kurde, najbliżej, no.
A tak umiesz? Ty, a ja tak umiem.
Dobra, magia montażu zadziała.
Myślisz?
Damy radę. O. Biało to na Wyspach Owczych. Po Wyspach Owczych już nigdzie nie wieje.
No to prawda. A to już było miesiąc temu, już historia.
No. No, delikatnie. Przynajmniej fajnie tu macie.
No, nie ma na co narzekać, na nic nie można zwalać.
Europejsko, co?
No zobacz, nawet beach soccer masz, zobacz.
A no jest, rzeczywiście. Wszystko jest. Tu jest co? Tu, tu, tu jest naturalny, tu grają rezerwy, nie? Tu jest balon.
Tutaj jest sztuczna pod balonem, a tam no, tutaj jest jeszcze jedna sztuczna, tam są rezerwy, nie?
Nie! Zapomniałem, że nie... Podejdź! <laughs> Uratowane.
Graj, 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 graj! Ej, wyszedłbyś z tego!
Brawo, Fran.
O, ale to jest niemiecki lód.
Biodro znowu!
Te cięższe puchy pokazuje. Łatwe te. Łatwe ma. Masz. Tak jest, Wojtek.
Ja, ja.
Ojej, ojej. Czemu dzisiaj nie ma meczu? Tej Francji, kurczę. Ale ostatnio było, nie? Gwizdał trener.
Panowie, tak, zrobimy rozgrzewkę, później formę taką motoryczną, trochę podań i zrobimy ćwiczenie techniczno-taktyczne jedne z dojściem do pressingu, do zamknięcia w jednej strefie, w drugiej strefie trochę w defensywie i później zrobimy stałe fragmenty gry i na koniec, i na koniec forma dośrodkowań, także dawaj, zaczynamy i dawaj, Mateusz.
Dobra, panowie, tam w truchcie.
Out! Out, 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 out.
Szkoda, nagrałeś?
Coś jest.
Powiedz, że nagrałeś ten dziurek.
Chyba jest, ale zależy w którym momencie. Sprawdzimy.
Na końcu.
No to jest, jak na końcu to jest.
Jak były krzyki, nie słyszałeś krzyków?
Ta dziura nagrana?
Zobaczymy. Odwiniemy taśmę.
Brawo! Ależ to wyciągnąłeś. Oj,
No tak, całkiem ładnie.
Gol! Ale ładnie strzelił, trenerze!
Pancerzik!
Oj, oj. Mało ciesz.
U siebie, u siebie.
Inne powietrze.
Ojej, jeszcze potylica jakby dostał i wpadł. Fajnie, fajnie. Zrobimy razem. Jednego.
Tak się cieszę.
Prosimy ma to.
No właśnie.
Staje na
ma to.
Da, da, da.
Zawsze tam.
Nie?
Ale widziałeś jak to stąd na drugi słupek prawie wrzucał.
Do ziemi to powinno wejść.
Nie, nie, wejdzie. Nie! Trzymam blisko,
O, o, styk.
War, war, war.
Styk jest.
Cześć.
Można może bluzę?
Bluzę? Wiesz co? A co teraz odblokujesz? Trzymaj się.
Pierwszy raz tutaj lewy jesteś, czy byłeś kiedyś?
Nie, ja nie byłem jeszcze.
Ale przewodnika miałeś dobrego, co? Przed treningiem Jędza tam pokazał, co trzeba.
Jędza w domu, ale nie, bardzo fajnie.
Tak europejsko, co? Chyba najnowocześniejszy, nie?
Fajny Fajny.
Ośrodek. Wszystko jest, co powinno być, tak.
Przestrzeń jest. Nie, myślę, że fajną mają atmosferkę tutaj.
No to na pewno, nie? Wszystko w jednym miejscu, zawsze też inaczej troszkę.
Troszkę wieje.
Troszkę wieje, ale to...
Troszkę wieje.